Cześć, witajcie bardzo serdecznie, Mateusz z tej strony. Krótkie i sporadyczne wideo. Otóż chcę powiedzieć się na to, co mówili, wiadomość, ja co słyszałem, tutaj jestem po kolei. <laughs> Daj gazu, daj gazu, spokojnie, klapy są wyłączone. E, o tym, co mówili właśnie o Donaldzie Trumpie, że ma kryzys i co jest jego zaletą, że potrafi przesuwać dane terminy w czasie i to robi dobrze, sprawnie. I o czym to polega, że przesuwasz sobie termin płatności i tak go zapłacisz, ale masz czas na zgromadzenie gotówki. Ale to też nie o tym. Chodzi o to, że wypuścił akcje i wszedł na nowojorską giełdę z nową firmą i ta firma została wyceniona na praktycznie dziewięć miliardów dolarów. I chodzi o to, że Donald Trump ma tam jedną trzecią udziałów w tej spółce. To jest jego spółka i ma jedną trzecią udziałów, czyli dostał zastrzyk gotówki tak jakby trzy miliardy dolarów. Tylko o czym mówili właśnie w tym radiu? Mówili o tym, że tych akcji nie można sprzedać, więc jest w czarnej dupie. Ale powiem wam, czego was nie uczą i czego wam nie mówią w normalnej szkole, nie mówią wam o tym normalnej przedsiębiorczości i to w Polsce też jest mało co realne, że możesz wziąć sobie kredyt, tak, za granicą możesz wziąć kredyt na zastaw tych akcji i co się dzieje później? Jeśli bierzesz taki kredyt, nie płacisz podatku od dochodowego od sprzedaży tych akcji, tylko dajesz je w zastaw. One tak jakby należą do ciebie, ale leżą w banku na przechowanie. Co najlepsze, dywidendy, które wypłacasz sobie z tej firmy, należą do ciebie i one przychodzą do ciebie. No tak można to nazwać. Czyli nie dość, że masz kredyt, który odliczasz od podatku dochodowego, przychodzą na ciebie dywidendy, które spłacasz sobie, ten kredyt praktycznie. <laughs> I tak się buduje majątek za granicą. I tego was no, nie uczą i ciężko to jest osiągalne w Polsce. Dlatego jeśli podoba ci się ten konkretny, krótki filmik z moimi przemyśleniami do was i uwiecznienie, właśnie robić sobie takich pamiętników, zostaw subskrypcję, zostaw komentarz, powiedz, czego byś chciał się jeszcze dowiedzieć, a ja w takim razie lecę i czekam na wasz odzew. Trzymajcie się.